Cześć, Szymon Kwiatkowski, Polski Caravaning. Jesteśmy dzisiaj w City Motors, yy, gdzie Marcin Hasske przygotował dla nas coś nowego. Zdążyliśmy się przyzwyczaić już do dosyć nietypowych i ciekawych jednocześnie projektów, ale to, co dzisiaj poznamy, to jest naprawdę coś wyjątkowego. Stoję przed Volkswagenem T sześć jeden o nazwie SportCamp, który został przygotowany w stylizacji G T I. Zobaczmy, jak się prezentuje. Marcin Hasske pokaże nam ten samochód, opowie o nim więcej.
Cześć, witam wszystkich. Chciałem Wam przedstawić nasze nowe dziecko, Volkswagena T sześć jeden zbudowanego przy współpracy z Wavecamper w stylizacji SportCamp, czyli stylizacja G T I. Taki był mój zamysł, żeby wprowadzić stylizację G T I do kampera, no i udało nam się. Parę takich detali, będziemy jechać dookoła, pokażę, czym to auto się wyróżnia od klasycznych Wavecamperów, czy to klasycznych transporterów. Przede wszystkim przód. Wszystkie elementy mamy lakierowane na czarne piano. Dołożony spoiler u dołu. Nawet takie akcenty jak w wersjach G T I Volkswagena, czarne paseczki, czerwone, przepraszam, paseczki. Baza tego samochodu jest to transporter kombi z silnikiem dwulitrowym dwieście cztery konie z napędem na cztery koła w skrzyni D S G. To jest baza, no, z której zrobiliśmy pięknego kampera. Idziemy dalej. Każdy akcent jest przemyślany w tym samochodzie. Łącznie z, z czarnym kierunkowskazem, który został wymieniony, standardowo jest, jest biały. Oznaczenie Wavecamper Sport. Mamy tutaj, patrząc z boku, inne felgi, inne opony. Mamy zawieszenie, które troszeczkę zbliżyło auto do asfaltu. Ale chyba najciekawsze to jest wnętrze. Tak jak mówiłem, chciałem, żeby auto stylizacyjnie było podobne do G T I. Co nam się udało. Może wejdę i będę pokazywał po kolei. E, mamy wnętrze czarne, czyli takie w autach e, usportowionych. Czarne z, z, z klasyczną e, tapicerką w kratkę. Meble udało się wykonać też z czarnego matu, łącznie z każdymi detalami jest wszystko czarne, łącznie z, z, z gniazdkami, łącznie z sterowaniem od solara i takie małe akcenciki, ładowanie akumulatora, troszeczkę jak doładowanie w turbo. Tutaj mamy sterowanie od ogrzewania postojowego, jest to ogrzewanie firmy Eberspächer. Ma funkcję przewietrzania, czyli w ciepłe, upalne dni możemy stworzyć tam korkociąg wewnątrz powietrza. Tu natomiast mamy panel sterowania od, od solaru, czyli od paneli solarnych, które, które, które ładuje nam dodatkowo akumulator. Mamy klasyczne włączniki świateł, mamy wyjścia U S B Tutaj mamy wyjście z kolei na klasyczną zapalniczkę. dwieście trzydzieści gniazdko, które nam daje prąd, prąd jak, jak jesteśmy podłączeni pod, pod dwieście trzydzieści na zewnątrz. Mamy fajny wskaźnik, fajny wskaźnik naładowania akumulatora dodatkowego. Tutaj z kolei mamy schowek na, na tą zapalniczkę, na yy, latarkę, która ładowana jest poprzez ten wtyk zapalniczkowy. I tu mamy taki zestaw właśnie sterowania pojazdem, jeżeli chodzi o te tematy kamperowe.
E, tutaj jeżeli chodzi o te nawiewy, czy to jest sprawa unikalna, czy, czy znaczy to też stworzone zostało jakoś specjalnie pod ten...
A czy my to stosujemy? My to stosujemy, czyli jak zamawiamy samochody, bo wiesz, no różne firmy robią te zabudowy, a w większości przypadków robią to tak, żeby było po prostu tanie, żeby ta finalna cena była tania i nie wykorzystują wielu, nie wykorzystują wielu takich elementów jak to. No, to nie są drogie elementy, natomiast no, fabryczna klimatyzacja tylna w transporterze to jest dopłata niecałych dwóch tysięcy netto i firma Wavecamper adaptowuje to, adaptuje tą klimatyzację w tym kanale, żeby było niezależne sterowanie z tyłu, które mamy tak naprawdę sterowanie nad głową kierowcy. I to jest opcja fabryczna. Część firm, które przebudowuje transportery, w ogóle nie wykorzystuje te, tej opcji. Uważam, że to, to, to musi to być. No, tak jak musi być solar, musi być klima na tył, musi być auto komfortowe, wygodne, musi być, nie można na tych elementach generalnie zaoszczędzać. Bo zaoszczędzimy dwa tysiące, a finalnie tak to auto nie kosztuje mało pieniędzy, a, a może wynikać, że, że, że klient nie kupi pojazdu, ponieważ nie ma klimy, bądź nie ma jakiegoś tam dodatkowego elementu, który uważam, że, że, że powinno być standardem autem, tak samo jak, jak aktywny tempomat, czy, czy, czy wszystkie systemy asystujące e, jazdy. Ten samochód też e, tak naprawdę jest wyposażony w układ kierowniczy dwukrotnie wspomagany, gdzie bardzo leciutko kręci się kierownicą na postoju, przy tych szerokich oponach w ogóle się nie odczuwa tych dużych kół. Także baza była budowana z myślą, jak auto finalnie ma, ma wyglądać i co, i wszystkie te elementy już fabryka nam wyposażyła pod to, żeby, że, no, że jak auto już zbudujemy, że, że, że ma być tak, jak powinno być, no, żeby auto nie odstawało od, od, od konkurencji i, i było też unikatowe zarazem i dobrze wyposażone, że ta cena, za, coś w tej cenie jest.
Okej.
Dużo pracy było wykonane w tym samochodzie, dużo niespodzianek, jakie napotykało nas na każdym kroku, żeby uzyskać ten efekt, który widzicie. Od groma alkantary wykorzystaliśmy do wykończenia sufitu, wykończenia foteli, wykończenia słupków, masę elementów, które musieliśmy modyfikować w postaci nawet, słuchajcie, tutaj przejdźmy do przodu. Zobaczcie, ten kokpit standardowo jest szary, musiał być czarny, bo taki jest zamysł. Rączka czarna, osłony głośników czarne. To wszystko musieliśmy lakierować na czarno, żeby uzyskać ten efekt, jaki był zamierzony. Dodatkowe akcenty, materiały imitujące karbon plus czerwona wstawka, czarny roleta.
Także proszę sobie zobaczcie. Następnie standardowo mamy tutaj szafki, jak były w kamperze. Tak, i tak jak wspomniałem, czarny mat. Tutaj mamy ubikację turystyczną. A tutaj z kolei mamy lodóweczkę Dometica, która jest czarna. Jeżeli chodzi o bazę samochodu, słuchajcie, samochód jest bardzo mocno wyposażony. Baza auta jest wyposażona w wszystkie systemy bezpieczeństwa z lane assisty, side assisty, czujniki parkowania przednie, tylne, boczne, kamera cofania, nawigacja fabryczna, digital cockpit, podgrzewane fotele, no wszystko, co można było tak naprawdę włożyć do tego auta fabrycznie, to to auto posiada, łącznie z drugą klimatyzacją na tył. Także to auto nie oszczędzaliśmy, jeżeli chodzi o wyposażenie samochodu bazowego, nie oszczędzaliśmy, jeżeli chodzi o wyposażenie kamperowe. Jest tutaj wszystko z najwyższej jakości materiałów. Dach również podobny jak w wersji ostatniej, którą prezentowaliśmy, offroadowej. Mamy dach firmy S C A z dużą panoramiczną moskitierą. Natomiast tutaj z czerwonymi akcentami po bokach, tak żeby współgrało z, z kolorem auta. Wymienialiśmy tutaj tą część od sypialki też na kolor czarny, ponieważ standardowo podsufitka jest szara. Także wszystko tutaj robiliśmy, żeby uzyskać efekt, jaki właśnie widzicie. Oczywiście łóżko u góry ma stelaże, na stelażu jest froli, czyli bardzo wygodne do spania, układa się pod, pod kształt ciała. Pokażę Wam, jak się rozkłada kanapę do spania w tym samochodzie. Temat jest prosty, szybki. W tej chwili mamy, słuchajcie, zamocowane w szynach zaślepki, które troszeczkę nam uniemożliwiają przesuwanie foteli. Robimy to dlatego, żeby tutaj brud się nie zbierał. Jak jest auto ekspozycyjne i, i osoby wchodzą, wychodzą z tego samochodu, to nie chciałbym potem tego za bardzo, żeby ktoś zniszczył i stąd jest, jest, są te zaślepki. Natomiast w użytkowaniu codziennym można je po prostu wyjąć i, i tyle, tak? Dobra, idziemy teraz do, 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 do naszego łóżeczka. Ja tu troszeczkę nam tutaj porządek zrobię, bo tutaj mamy właśnie zasłonkę dachu, którą tutaj na czas ekspozycji w salonie musiałem gdzieś schować. Można zrobić to, ma swoje miejsce u góry, natomiast nie chciałem, żeby komuś na głowę spadło, bo jak ktoś nie wie, jak to auto obsługiwać, to próbuje i różne rzeczy się dzieją. Dobra, łóżko rozsuwamy. Nawet te nóżki są na czarno, żeby nie odstawało od, od reszty. Robię to, słuchajcie, bardzo spokojnie, żeby się nie spieszyć. Pokazać Wam, jak to tutaj wygląda.
I łóżko mamy rozłożone. Przy bardzo spokojnym, nie wiem ile to nam zajęło, minutę, dwie. Szybko. Fotele można, tak jak mówię, wysunąć, przesunąć. Mimo rozłożonego łóżka mamy dostęp do, do tej toalety, gdzie można, można ją w nocy sobie wyjąć i wyjść i, i skorzystać. Mamy też dostęp do lodóweczki, też nam nie przeszkadza w żaden sposób to łóżko. I tutaj zarazem mamy roletkę, jeszcze miejsce na, na swoje bagaże, plus półeczkę u góry też do wykorzystania na jakieś drobiazgi. A oprócz tego są miejsca pod łóżkiem też na schowanie różnych elementów. Słuchajcie, co jest jeszcze ciekawe w tym aucie akurat, czego nie mieliśmy we wcześniejszym wersji takiej offroadowej. Mamy kuchenkę dwupalnikową Dometic i z tyłu jest z kolei miejsce na jej butlę gazową. Do tej pory robiliśmy z, z kuchenką na kartusze. W tej chwili mamy taką kuchenkę, plus mamy szufladkę tutaj na sztućce wykorzystaną zamiast tamtej kuchenki e, turystycznej. Do samochodu taką nowością, którą Wavecamper wprowadził, to krzesełka turystyczne, które do tej pory Wavecamper nie miał w zestawach. Udało nam się tutaj te krzesełka zastosować i one są umiejscowione w podobnym miejscu jak w fabrycznej Kalifornii, czyli z tyłu. Idąc tutaj z tyłu, słuchajcie, mamy klasyczny materac. Tutaj mamy z kolei, już nie będę tego montował, natomiast to jest górna część łóżka tego luku, też jest wyłożona czarną alkantarą. Także wszystko mamy w tym kolorystyce, żeby nie, nie psuło nam efektu. Prysznic mamy, ten prysznic letni, standardowy, tutaj mamy złącze prysznicowe. I zarazem mamy z boku uchwyt na e, korbkę do moskitier, markizy, przepraszam. Jeżeli chodzi o tył, no naprawdę auto jest niskie, słuchajcie, no jest, jest niziutkie, jest dużo niższe niż, niż klasyczna Transporter California czy, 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 czy e, Multivan. Do, do, do dokładka też dołożona, lakierowana czarne piano i zasłonki, wszystko jest w kolorze czarnym. Tutaj jeszcze proszę zwróćcie uwagę na, na ten elementy. Tu wszystko jest obszyte, tak jak wspominałem, alkantarą. Jest to zrobione świetnie. Naprawdę mamy świetnego tapicera, który gdzieś ręka mu nie, nie umyka i jest, jak jest linia prosta, to jest linia prosta, a nie owal. Także w skrócie tak naprawdę to jest nasze dziecko. Samochód to był koncept jednorazowy. Chciałem stworzyć coś takiego, zobaczyć, jaki jest odzew rynku. Nie było na to auto żadnego klienta, po prostu moja fanaberia, moja wizja. Tak się złożyło, że auto nie zdążyło do nas przyjechać, zostało w, po drodze sprzedane. Także szczęśliwy nabywca e, lada dzień tym autem będzie wyjeżdżał od nas. Zapraszam, jeżeli kogoś interesuje taki samochód, do skontaktowania się z nami. Jesteśmy w stanie takie auto wyprodukować na indywidualne zamówienie, natomiast nie będziemy tego auta wprowadzać do ciągłej sprzedaży, ale po-, chcemy pokazać, na co nas stać, jakie są możliwości adaptacji tych samochodów, jakie są możliwości stylizacyjne. Domyślam się, że będą pytania drogo, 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 drogo. Natomiast cena samochodu faktycznie wychodzi, nie wychodzi tanio. Jest auto troszeczkę tańsze od wersji offroadowej, natomiast cenę sz-, szacujemy na czterysta pięćdziesiąt tysięcy brutto tego samochodu, po uwzględnieniu już jakichś dodatkowych rabatów. Po prostu ilość pracy i materiałów i, i, i godzin spędzonych na stworzenie tego samochodu powoduje, że cena jest taka, jaka, jaka jest. W tą cenę wchodzi oczywiście w skład, tak jak widzicie, zawieszenie, koła, nowe koła, nowe opony, lakierowanie masy, masy elementów dodatkowo, obtapicerowanie praktycznie pół samochodu wewnątrz, e, jak nie więcej, łącznie z fotelami, e, z, z, z nowymi, nowymi materiałami, jeżeli chodzi o meble, które, które, które są czarne, jak widzicie. Stąd wynika cena. Poza tym no, jest auto jedyne na świecie. Nie ma drugiego takiego samochodu, a także nabywca, który tym autem będzie, to auto będzie użytkował, nie spotka drugiego takiego na drodze. Dzięki wielkie.